Każdy łyk alkoholu, zwłaszcza jeśli pijesz go po to, żeby się odprężyć, sprawia, że okradasz się z własnych umiejętności radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Pamiętaj o tym, że jeżeli postanawiasz, że potrzebujesz czegoś z zewnątrz, na przykład alkoholu, ale oczywiście może to być też scrollowanie czy oglądanie serialu. Jeśli potrzebujesz czegoś z zewnątrz, żeby się odprężyć, to tak naprawdę pozbawiasz się własnych mechanizmów, własnych umiejętności relaksowania się w trudnych czy niesprzyjających sytuacjach. Bardzo polecam ćwiczyć i wykorzystywać naturalne metody relaksowania, które bardzo szeroko opisuję w swojej książce, która zbiera niesamowicie entuzjastyczne recenzje, Żyj ciekawiej, 30 dni bez alkoholu. To jest poradnik, w którym macie masę narzędzi i skuteczne, sprawdzone naukowo metody ustawiania swoich nawyków w inny sposób, resetowania swoich pętli nawykowych, przeprogramowywania swojego mózgu i pracy ze swoimi automatyzmami. Bardzo polecam, zachęcam do wejścia na ciekawiej.com. Macie tam także link do naszej społeczności, która się nawzajem wspiera, inspiruje i napędza w życiu ciekawiej.